I witam was w kolejnym odcinku z gry South Park Kijek Prawdy. Jesteśmy w barze.
Well, well, you supposed to be some kind of knight of the round table? Welcome to ye old Skeeter's Tavern. Tell you what, good Sir Knight, I got rats in the basement. Big uns. That's why I got stuck with Her Majesty's goddamn health code violation. You think you're a real dungeon dweller, then go clear out them rats out of my basement. Well, what are you waiting for? Make fucking haste.
No tak. Jakby się ktoś zastanawiał, gdzie jest klasyczny quest. Jest, mamy, jesteśmy w gospodzie, mamy szczury w piwnicy. No, dokładnie tutaj. Eee, zrobimy to, bo czemu by nie.
Yo, dog, uh, can't I just go right back home after the flight so I don't get grounded?
Wielkie to szczurska. Mhm.
Feel my righteous fury!
No.
Ah!
Ble. No.
Another victory for the good guys!
No niestety szczury tak mają, ale yy, nie, czy, nie wiem, nie pamiętam, czy tutaj to już było wprowadzone? Tak było. Dobra. Patrzcie. Yy, mogę zrobić tak. Jak szczur podejdzie, on zaraz podejdzie na... A nie, nie podejdzie. Dałem dupę. Bo tutaj można zrobić coś takiego, że można na przykład przeciwnika wcześniej zaatakować czymś.
It's a good day to die! Uh, for you, that is.
Mhm.
Feel my righteous fury!
Wolę się pozbyć tych szczurów.
Ah!
O Jezus.
I hope we didn't hurt you too bad.
Hm. Czyli może tutaj też, bo myślę, że dopiero to w późniejszej części wprowadzili. No niestety, no ale pozbędziemy się szczurów w tradycyjny sposób.
Yo, dog, uh, can't I just go right back home after the flight so I don't get grounded?
Weźmy proca Dawida. Piękny strzał. Skądinąd jeszcze jedno wspomniałem, nie wiem, czy już widzieliście, prawdopodobnie mogliście widzieć.
Feel my righteous fury!
Moja narzeczona wrzuciła... Od... No nie, puściłem za szybko. Moja narzeczona wrzuciła odcinek z...
You're straight tripping, son.
E, tej, e, z gry Zaplątani.
Keep trying.
I skądinąd bardzo fajna gierka się wydaje, taka typowo Disneyowa. Yy, rozpaćkałem szczura.
Eh. Well, you're good at adventuring.
<laughs> Przepraszam, budzi to moją satysfakcję, jak widzę po prostu tak rozpaćkali te szczury w drobne. No, Boże. Dobra, i ostatnia
We will kill them with compassion.
ostatnia paczka szczurków. Mhm.
Feel my righteous fury.
Dobra.
I'm rubber, you're glue.
Naprawdę, atak nazywa się Mały Skurwiel. Mój Boże. Ja wiem, no jest ma prawie trzydzieści lat, nie powinny mnie bawić takie żarty, jednak bawi mi to doskonale.
I hope you didn't hurt yourself in there.
Ja wiem, jestem dziwny. Dobra, wracamy do barmana, dostanie, pozbyliśmy się szczurów. Eee, tam, mogę jakoś tam się przedostać? Tam jest coś napisane w skrzyni. Nie, czyli to nie jest dla mnie, dobra. Eee, tak wiem, ktoś może powiedzieć, że myszka mu przeszkadza. Przepraszam, już jej nie ma na ekranie.
Damn if you ain't a noble knight after all. All right, kid, here you go.
O, trzynaście nowy talent. I nowa broń miotana na trzeci poziom. No to akurat fajnie. Mamy maskę gazową, żeby nam się potem przydała. Eee, zdolności. Jiu-jitsu na razie nie będę ulepszał. Mm. Mm. Broń dystansowa. Wezmę to, bo trochę sobie broń dystansowej będę raczej korzystał. No ale dobra. Mm.
Who? What? Uh, hey, I guess I hit it a little hard at the bar this morning.
Pan McCormack.
Thanks for waking me up, kid.
Mm.
You on Facebook?
Dobra, tak, tu zostawiamy sobie dalej. No mówię, w dzisiejszym odcinku, jak i w poprzednim, próbujemy po prostu pozbierać wszystkich towarzyszy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra.
What's the matter? Lost your stick?
Eee, tu, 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 tu. Okej. Okay. Zmieniamy ekwipunek. No, maskę przeciwgazową. Teraz możesz mi nag...
I warn you, sir, I have five years training at the mall. Move along, sir.
Okej. Siema.
What the fuck? Oh, no.
Oh yeah!
Y- you sure about this?
Aha. Masz pancerz, dobra.
Oh!
A nie jesteś taki twardy, jak myślałem.
Ow!
O. Jest easy peasy.
Huh.
Ah! Oh!
Oh!
Ojej, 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 ojej. A skoro mam mocniejsze obrażenia dystansowe, to...
Ow!
Dobra, ma ohydę, więc będzie żygał. A ty sobie coś zjedz.
By the hammer of Butters!
Oh!
Well, I'm sorry.
Nie jesteś taki twardy koleś.
Yeah!
Boy, this is neato, huh?
<laughs> Pa, pa. Poziom trzeci odblokowane zdolności.
Goddamn kids.
No dobra. Eee, gromująca pałka słabsza, dobra. Ale trzeci poziom, to znaczy tam jakieś dodatkowe chyba ulepszenie? Tak. Mm, przeciwnicy przestają używać zdolności. Eee, no, mogę, może być. Aha, czyli to dostaje co level, a to dostaje co znajomy. Git. Eee, no nie powiem, ciekawie to wygląda. Czapeczka zakonnika. Właśnie, mam trzeci level, tam jakieś sprzęty mogłem nowe mieć. Ale wiecie, to zrobię? Ja to sobie w następnym odcinku po prostu zrobię. Czyli w następnym odcinku, jakby przed następnym odcinkiem po prostu sobie zekwipuję cały sprzęt, pokażę wam.
Yeah? Can I help you?
Can I help you?
What's this? Oh, the elves took the stick again? Hang on a second. Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Kupa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house?
Dobra, jest token. Teraz musimy iść... A, tu mamy już kolegę ukrytego.
Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep personal shame.
Yeah, you should check for mud.
No dobra. Ee... Teraz musieliśmy się udać do... K... Tak, tutaj, do Tweaka. I coś z Member Pigiem. Yy, Kupa Keep? Tak, Kupa Keep. Przejdziemy stąd. Hmm. Czy ty może masz coś dla mnie?
How may I be of service? Got some pretty good wares here.
Pokaż mi. Młot nuba masz. Uuu.
Ładny ognisty miecz. Czy ja chcę walczyć młotem nuba? Chyba chcę.
Yeah.
Te wszystkie bronie wypadałoby kupić potem, bo mm, one się potem przydają w tym.
Let's see what you got. How may I be of service? Here's what we're selling today.
Bo mówię, jest achievement za to, są rzeczy związane hełm Clyde'a, to nie straponsy, o, mamy.
Good choice.
I naszywki nastroje nie, dobra. Eee... Dobra, na pewno wezmę młot nuba i dam mu idealny atak obrażenia od ognia. Pięknie wygląda ten młot, Boże święty, jaram się. Eee... Czapeczka. Wrócimy. No nie, to jest na czwarty poziom dopiero, dobra. Pięknie ten młot wygląda teraz, taki ognisty.
My Eric certainly has a lot of little playmates. He's such a friendly boy.
Tak, tak, tak. Bardzo friendly.
Whew, that was stinky.
Mhm. Wybaczcie. Idziemy zobaczyć tą biedę. To dom McCormacka. A, tu są bezdomni. To jest bezdomny.
What? Oh, this isn't for me. This is for the nice people who are renting the guest house out in the back.
Pokój gościnny w ogrodzie, garaż. Eee. Siema, panowie. Oh boy.
Yeah, yeah, we got the package for Tweet Coffee. You got... Hey, that's not the usual kid that picks up the package. Huh? Oh, shit. It's a kip!
Yo, dog, uh, can't I just go right back home after the flight so I don't get grounded?
No.
Ah! Ah! Ah!
Eee, rzuć młotem burzy tu.
Feel my righteous fury!
Kurde, ten biegający koleś nie ułatwia. Wow.
Ah! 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 Ah!
Ah!
Yeah!
Bye bye.
Ain't mercy!
Dobra, ty padłeś.
Huh.
Niszczyciel szkła.
That serves him right.
Ah, bleh.
No i git.
Uh, these witch doctors must be cooking up a secret potion. Wonder if it's a healing potion.
Mhm. Dobra, o, paczka trójka. O, bezrękawnik. E, tu się dało wejść? A, dało się, tylko muszę to zniszczyć. I idziemy na górę, bo tutaj trzeba zamieścić yy, to czytnik Manberpigów. Ten, co nam Al Gore dał. Dobra. trzydzieści Chimpokomonów, tak, to już wiemy. No te Chimpokomony się... No są w różnych miejscach, je można znaleźć w jakiś tam konkretny sposób. Ale nie chce mi się. Mówię, tyle ile znajdę, to będę miał, zobaczymy. Doskonale wiecie, że ja nie maksuję gier, tylko ja po prostu chcę je przechodzić. To był jakiś bezdomny jeszcze właśnie. A, tam jest przejście, to tam nie ma. A, on mnie kopnął chyba. To on zacznie walkę.
Huh? Oh.
Obłąkany żółw.
Ah! Ah!
Sorry about this.
Ow!
<laughs>
Ah!
Son of a biscuit!
O, o, typie, nie, roz...
Oh, come on!
nie rozpędzaj się tak.
Ah! Ah! Wanna play rough, huh? Ah! Ah!
Trzeba usiąść wyprostowanym, bo tutaj się trzeba skupić zaraz.
That's not nice.
That's not nice. No.
Ah!
Ała.
Ah! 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 Hey! Ah!
Tu umrzesz nas od ognia.
Ah!
Nie no, umrzesz od Buttersa, stary, to jest żal.
I hope they're just sleeping.
Mhm. Przeniesione siedliska żuli, bo jest takie zaraz zadanie, że za to nie pewnie pójdziemy, bo... Why not? Mhm. Dobra, tu mamy, musimy jechać do Tweeka. Tweak, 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 Tweak. Gdzie ty jesteś, Tweak?
Yy, polowanie z Jimbem, paczka pana niewolnika. To jest Tweek Coffee? Tak, to jest Tweek Coffee. Lecimy tu. Te polowania Jimba też zrobimy, bo jest tak, że kilka tych kilka postaci, które mamy questy, dają nam takie specjalne przedmioty do przywoływania ich w czasie walki. I to jest o tyle fajne, że po prostu oni po prostu dosłownie eliminują przeciwnika na różne sposoby. Bodajże są chyba cztery przywołania. Dobrze myślę? Chyba tak. Hmm, raz, dwa... Tak, są cztery przywołania. Dobra, jest Tweak.
You did it! You got the pickup! Oh, thanks, man. Dad, I finished my work. Can I go play?
Where's today's delivery?
Right here!
Hmm, yep, that's good shit. All right, Tweak, you can play for a little bit. But be home before dark or you'll be grounded. Grounded, like the fresh grinds of our all-organic Tweak blend, made with ingredients from local tweakers.
Thanks, kid. I gotta go get changed and then I'll meet you at the kingdom.
Dobra, mamy Tweaka. A, mamy tam klucz do Tweaka, do jego skrytki tam na górze, to ją od razu zabieramy. I jeśli dobrze pamiętam... Uuu, ładne. A pokaż się w sumie ten styl. A jak już jestem, to... Czapka zakonnika. A jeden do leczenia, niech będzie. Eee, szata zakonnika, maksymalny P Z. Masz chrupki serowej pięć w każdej turze. Eee, zdolności leczące. No, wyglądamy jak zakonnik. Jaka tam stroje są fajne tutaj, to trzeba przyznać, że akurat South Park pod tym względem jest bardzo fajnie zrobione. No dobra. Mm, to lecimy, musimy iść po... Tak, szczurów nie wiem, jakie to chcą. Ja coś tu miałem. Ile nam brakuje dwóch znajomych? Zaraz damy radę do broni, wróć do Cartmana. No to co? Szybki transport y, teamem i lecimy. Ja się zastanawiam jeszcze, jak te odcinki ponazywać, bo mówię, to jest trzeci odcinek, który nagrywam dzisiaj. Myślę, że tak jeszcze sobie z jeden. Ty nie wiem, czy przypadkiem nie nagram wszystkich pięć odcinków na ten tydzień, który będzie.
All soldiers reporting for duty, Grand Wizard!
Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the— Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level twelve thief?
Uh, hey, yeah, where's Craig?
He's in detention. What?
He flipped off the principal, so he's in detention again!
Oh my god.
If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the Stick of Truth. We have to break him out.
Ah! No way, man! Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble!
Getting into trouble is a risk that Douchebag is willing to take. You have to break out our thief, Douchebag. But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic.
Eee.
Meet me at the training barracks. It's time for you to learn Dragon Shout.
Dragon Shout.
You fight well, Douchebag, but to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your farts. Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay? Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool. Do you understand? All right, then let's begin your training. To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Hey. Then, let it rumble inside you, and Dragon Shout! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble.
Tak and in.
Dragon Shout! Now you. Ready? Dragon Shout!
Więc tak, wciągam.
Find the frequency. Hold. Hold. My God, that was incredible. A man could live a hundred years and never again witness a spell so boisterous. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last, in our hour of need? Now let us try your skill on a real opponent. Hey, hey, Princess Kenny. <laughs> Could you come here a sec? <laughs> Shh, don't tell him. Okay, just real quick, Princess Kenny. Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two. Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you.
Eee.
Ha! <laughs> That was fucking hilarious!
<laughs>
<laughs> Dude, that was fucking awesome! <laughs> Oh, okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny. That's all for now. <laughs> Okay, okay, but dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls, okay? Seriously. You have mastered Dragon Shout. From now on, it will be easier for you.
Tak, teraz umiemy pierdzić.
Kenny will assist you. I'm counting on you. Get Craig back here alive. I'm counting on you. Get Craig back here alive.
Okej. No czyli tak. Eee. Czy coś tu mamy do, do zrobienia? Nie, tu nie mamy. Do broni. Musimy iść po Craiga. A powiem tak, myślę, że Buttersa sobie na razie zostawimy, bo mam dostępną Princess Kenny, ale... <clears throat> Hmm. Przy okazji, jak już mamy dostępnych parę nowych rzeczy, przejdziemy, zobaczymy tutaj, co się stanie.
You think that's funny? Sorry, but we can't be friends until you have more friends.
Mhm. A nie, tu byliśmy, tu nic nie było. Tu czy to się rozejrzeć? Aha, ta z nami nie rozmawia, ta rozmawia z nami tylko poprzez Facebooka. Skądinąd to smutne. Mhm. I to pamiętam, szkoła jest najbardziej na lewo. O, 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 o.
Yeah, you should check for mud.
Tak, no i teraz udaje nam się do-, otwierać takie rzeczy, które są... Eee... O, czekajcie.
You will never get... Excuse you!
<laughs>
Chyba do trz-, w ogóle jest chyba achievement za napierdzenie na czterech policjantów.
Yeah, that's funny. Yeah.
Hmm. Tu jest je-, tu jest kościół. Chyba źle poszedłem. Ta.
I got beat up one time over there by that tree.
A nie, dobra, to jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę zrobić. Mianowicie mogę dać tutaj tą, tą, tą sondę na Manderpiga. I o, i tu jest szkoła. Jest P P.
You're weird.
Dobra. Odblokujmy tę szkołę. Eee, ha, ha, ha. Dobra, ale dajcie mi chwilę, bo coś się u mnie dzieje. Dobra, wróciłem do was, niestety musiałem tu jeszcze coś załatwić. Eee, klucz do szkolnej kuchni nie mam.
There's this cool old dude who sells clothes on the other side of town.
Oh, please. What goth kid walks around in those clothes?
We don't hang with conformists. Go get the stuff to look like we do. Go conform somewhere else, kid.
Hmm. Hmm.
I see only death and decay. You are a rotting corpse to me.
Enjoy your popularity in one point nine. Find your own pit of despair. God.
Oh, please. What goth kid walks around in those clothes?
We don't hang with conformists. Go get the stuff to look like we do.
Hmm. Coś mi tu nie gra? Hmm.
Mm. A, do okna miałem podejść, okej.
Craig, Craig, this is detention, okay? Stop looking at your watch because you're here for three hours, buddy, okay?
Whatever.
Now don't think your friends are gonna come bust you out this time, Craig.
My name is Feldspar, and I'm a level six thief, and the humans will soon rescue me from this tower.
No, your name is fucking Craig Tucker, and you're in detention. Now start doing your homework. Okay, I've got all the doors sealed, and I've got hallway monitors working overtime. Nobody's gonna save your ass today, Craig, okay?
Okay. To się jeszcze okaże, mój drogi. To się jeszcze okaże. Znaczy od razu mówię, tą szkołę chyba zrobię po następnym odcinku, bo... No właśnie.
Excuse me, but school is out and no students allowed on the premises until tomorrow at seven thirty A M
Mhm.
I warn you, stay away from the doors. One step towards those doors and I will be forced to write you are in breach of school law and must be punished. Ah, uh, hamburgers.
Ale jeszcze rzuć smoka, wykorzystać magię, naciśnij Y, zobaczyć zieloną iskierkę. Okej, spróbujemy.
Ah.
<laughs> Zapomniałem, zapomniałem, jakie to jest satysfakcjonujące.
Another victory for the good guy. Officer down. Officer down. Send backup. I repeat, officer down. All hallway monitors to the right hallway.
Oh, god damn it.
Here they come.
They're gonna get you, Craig. You're not getting out of detention.
I'll be out of here in ten minutes.
Careful, douchebag. This dungeon holds many secrets. For centuries, these halls went unmonitored. But then the evil overlord Mackey rose an army of gingers to protect his precious after-school.
Dobra, zrobimy tak. Tutaj zakończę, bo tam musiałem przerwać, tam mam dwadzieścia parę minut, to będzie chyba krótki odcinek. Ale tutaj zrobię cięcie. Mm. I w następnym odcinku pójdziemy uratować naszego ostatniego człowieka. Także trzymajcie się i cześć.